Cześć, to Dagmara Małgorzata i dzisiaj w dniu lipcowego ciepełka, mam nadzieję, że u Was jest ciepełko, będziemy mówić o, wie- o wrześniowym rozpierdzielu. Słuchajcie, Współczesność Instant, podcast, który nie jest podcastem, lecę od razu z tematem, więcej informacji w opisie. Cytat, bo zaraz ten wrzesień przyjdzie, naprawdę, uwierzcie mi, on za pięć sekund przyjdzie. Wiecie co, nie wiem, czy mi będzie dobrze słychać, bo mój mikrofon leży. Ale dobra, spróbujmy. Podniosę go trochę. Dobra, cytat, cytat, cytat. Mam nadzieję, że wstęp był w miarę głośny. Wrześniowy bezsens życia. Egzystencjalny ból wszechświata nas dopada i jest parę sposobów, żeby nie było jednak w tym wrześniu zbyt nie tak, zbyt niewygodnie ze wszystkim, ale czy faktycznie chcemy z nich skorzystać? Czy może pozwolimy sobie w końcu na trochę handry przedjesiennej, co? Hmm? Na trochę smutku bez powodu, na trochę marudzenia i zajadania nerwówki słodyczami. Może lepiej dać się ponieść temu byciu na smutno, zamiast na siłę robić z siebie uśmiechniętego człowieka. Dajmy sobie szansę na... Dajmy sobie szansę poznać siebie w smutniejszej, wrześniowej wersji, bo czemu nie? Słuchajcie, ogółem wiem, że pisałam to w dwa tysiące dwudziestym roku. Wrzesień był wtedy taki bardzo kiepski, jeśli pamiętacie, co działo się w dwa tysiące dwudziestym roku i ten wrześniowy rozpierdziel był taki totalny dla mnie. Ja pamiętam, że byłam mniej więcej pół roku po przeprowadzeniu się do nowego miejsca, więc nieźle się przeprowadziłam, naprawdę. Ale ja w swoim życiu zawsze byłam i ja będę, i ja będę, co by się nie działo, optymistką. I mam w sobie taką mantrę, takie poczucie, może ono jest błędne, może jest mylne, wyciągnijcie mnie z tego. Nie wiem, czy się Wam uda, bo to we mnie funkcjonuje od lat, że jak lubimy coś robić, mm, i teraz dla jasności odkładam na bok sferę seksualną, bo to, że lubimy uprawiać seks, to nie musi oznaczać, że chcemy być gwiazdami porno. Ale, więc odkładam tą totalnie intymną strefę na bok. Jeśli lubimy coś robić z naszymi bliskimi, przed naszymi bliskimi, albo sami jesteśmy samotnikami, którzy siedzą w domu i robią coś, coś. Na przykład kochacie śpiewać i macie okazję zaśpiewać na karaoke albo przechadzacie się jakąś staróweczką i tam ktoś sobie podgrywa na gitarze, podejdźcie, zapytajcie, czy może zagrać to, co lubicie, śpiewać i sobie zaśpiewajcie. Bo jeśli te rzeczy, to jest moja mantra. Um, jeśli lubię coś robić, to to robię. I wiecie, tu nie chodzi o to, żeby być w czymś profesjonalistą, żeby robić to tak dobrze, że po prostu Edyta Górniak padnie, jak nas usłyszy. Nie. Nie wiem, czy Edyta Górniak padłaby przed jakimś głosem. Pewnie tak, ale akurat wspomniałam o pani Edycie, bo uważam, że to jest jeden z najlepszych głosów na świecie. Ale do czego zmierzam? Chodzi mi o to, pełen, pełna profeska tam jest, wiecie. Chodzi mi bardziej o to, że Chociaż czy pani Edyta się kiedykolwiek uczyła śpiewać? Znaczy pewnie z czasem tak, ale chyba wydaje mi się, że naturalny talent tutaj miał mnóstwo do powiedzenia. Ale chodzi mi o to, że nie musimy być drugą Edytą Górniak, żeby pójść pośpiewać gdzieś, żeby um, nakręcić filmik na YouTube'a, nie musimy być aktorami. Jeśli coś nam sprawia przyjemność, jesteśmy zadowoleni, jesteśmy radośni, czujemy, że to mamy we krwi i to jest dla nas i to sprawia, że, że się uśmiechamy, to róbmy to, zwłaszcza przed wrześniem, a potem we wrześniu ze zdwojoną dawką polecam, to jest po prostu tak, receptę Wam wypisuję teraz. Robić dwa razy częściej to, co się lubi, bez patrzenia na to, co mówią inni na ten temat, bo to nas zabija bardzo często, bo słyszymy od, nie wiem, partnera, partnerki, nie drzyj się już, Boże, weź, daj spokój, co ty myślisz, że będziesz drugim kimś tam, albo no nie wiem, jakieś teksty słyszy. A, i to jest też mój pewnego rodzaju błąd. Błąd, nie błąd. Mm. Ostatnio rozmawiałam z jedną osobą i ona mi powiedziała, bo ty masz taką pewność siebie i tobie to łatwo przychodzi. Nigdy nie myślałam o sobie jako... Jakby nigdy nie myślałam o swojej pewności siebie. Jak sobie pomyślałam, że fajnie byłoby coś zrobić, to to robiłam. Dlaczego? Nie wiem, to widocznie taki konstrukt psychiczny. I jeszcze w tym konstrukcie psychicznym mieści się to, że skoro ja mogę to zrobić, to każdy może to zrobić. A skoro ty mogłeś zrobić coś tam, to ja pewnie też. Kurczę, tylko musiałabym najpierw zapytać ciebie, jak to zrobić. Aha, czyli najpierw muszę zrobić, no dobra, to dobra, to lecę w to. Um, moja koleżanka, taka od czasów dzieciństwa, zajmuje się teraz masażem. I myślę sobie, wow, to jest takie super, ale nie myślę sobie o tym w kontekście, że ja bym teraz też chciała być super masażystką i skoro ona może, to ja też. Owszem, pewnie skoro ona mogła zrobić sobie kursy, podziałać w tym temacie, to pewnie każdy z nas by mógł, chociaż ona jest oczywiście wybitna i wspaniała i cudowna i wyjątkowa, ale też pewnie by mogła, ale moją myślą pierwszą nie jest to, że chciałabym zrobić sobie kurs masażu, tylko żeby pójść do niej na masaż. Więc to też nie jest tak, że ja chcę robić wszystko, ale jest mnóstwo rzeczy, które chcę robić i które robię. I tutaj naprawdę nie ma ani grama znaczenia, czy ja potrafię to robić. Ja rysować nie potrafię, ale ja to lubię robić, więc ja to robię. I ja kiedyś Wam pokażę te moje obrazki. Eee, kupię sobie płótno, narysuję coś na płótnie, żeby to pokazać. Bo w zeszytu mi się nie chce, bo w zeszycie, w zeszycie są moje intymne obrazki. Znaczy <laughs> intymne obrazki. To jest po prostu, wiecie, rysuję martwą naturę, naturę w stylu czosnek i mm, papryka i naprawdę myślę, że to nikogo. Zresztą te rzeczy, które jeżeli zrobię na płótnie kiedyś, to też raczej nie mogą nikogo, ale, ale mnie tak. Ale mnie one interesują, mnie one kręcą, mi się podobają, chcę je pokazać światu, może ktoś je zobaczy, może komuś sprawią przyjemność, a może nie, a może ktoś to zhejtuje, to jest złe słowo, z nienawistnym komentarzem potraktuje. Okej, spoko, luz, nie mam z tym problemu. Chcesz, to twój komentarz, ja dziękuję, ja się nim nie przejmuję. Nie, on nie jest mój. Moje jest to, że robię coś z radochą.
Trochę jest tak z tym nagrywaniem tutaj na YouTubie. Ja lubię mówić, lubię dużo mówić i lubię mówić na jakiś temat bez skryptu, bez żadnego scenariusza. Scenariusz nie jest mi, może z jednej strony byłby mi bardziej potrzebny, ale nie jest mi potrzebny, bo lubię lecieć tak, jak teraz. A uwierzcie mi, um, każdy temat, każde gdzieś tam słowo jest tym, o czym mogłabym tak sobie tutaj zaczynać opowiadać. Teraz trochę jest bez ładu i bez składu, ale ten wrześniowy czas powinien być dla nas, który nadchodzi wielkimi krokami. Naprawdę już się na niego nastawcie i zróbcie wszystko, żeby był jednak bardziej różowy niż szary. Bo, bo wiecie, jak to bywa przy tych początkach jesieni, nie? E, wszyscy nagle kończą urlopy, wracamy do swoich codzienności i mam takie what, ja nie chcę tego, nie podoba mi się to, coś tam, coś tam. Przepraszam za anglicyzm, który nawet nie brzmiał jak anglicyzm. No ale okej. Chodzi mi po prostu o to, że warto robić rzeczy, które lubi się robić, bo one naprawdę nastrajają człowieka dobrze i wtedy ta pogoda za, za oknem ma trochę mniejsze znaczenie. To tyle chciałam powiedzieć. Naprawdę się króciutko. Um, polecam wam moją książkę Współcześni sami sobie, codzienność bywa skomplikowana. Link do niej znajdziecie w opisie. I polecam Wam również w końcu subskrybować ten kanał. No ludzie, no ile można Was prosić, nie? Też to jest takie trochę żenua, mm, że ja muszę tutaj mówić, ej suba, daj, daj. No nie muszę, nie? Ale chcę, bo to jest fajne. Poproszę o subskrypcję, poproszę o lajki, o komentarze. Oddajcie mi znać, jak Wy sobie radzicie z jesiennym czasem, który nadchodzi. Czy też jesteście tacy, wiecie, um, że budzicie się z ręk, ręką w nocniku. I o, o, nagle wrzesień. A skąd on się tu wziął? A przecież jeszcze go nie było w lipcu. No nie było, ale lipiec minął, sierpień minie. Lipiec mija, sierpień minie i będzie wrzesień. No, ja powiem Wam ze swojej strony, że wrzesień był jednym z tych miesięcy, które lubiłam, bo ja lubiłam początek roku, lubiłam, lubię początki. A teraz trochę ten wrzesień mniej chyba. No jeszcze we wrześniu moja babcia i mój tata mieli urodziny i to było takie fajne. Jeszcze tego samego dnia mieli, w sensie nie roku, ale dnia. I to było takie super. A teraz ich nie ma, więc to już nie jest takie super. Ale w domostwie żyję z dziecięciem mego partnera i, i to chociaż tyle, że fajne nowe rzeczy można kupić, wiecie, na rozpoczęcie roku, jakieś fajne zeszyty, te sprawy. No, tak. No, ale dobra, ja Wam polecam po prostu sobie kupić książkę na wrzesień, moją najlepiej. O, będzie dobry początek września, ale zróbcie to już teraz. Zróbcie to już teraz, bo ta książka w ogóle idzie czternaście dni. Mówię Wam, to jest po prostu niespodzianka zawsze, jak ona przychodzi, jak już się ją zamówi, tak słyszałam. Od czytelników i czytelniczek, bardziej czytelniczek, bo bardziej kręcą moją książkę, krę... moje książki bardziej kręcą kobitki, tak powiem. No. No to co? Mamy lipiec, no ale przygotujcie się na ten wrzesień. Zamówcie książki. Niech czekają na ten wrzesień. I mówię Wam, dzięki tym książkom ten wrzesień będzie lepszy, po prostu. Pozdrawiam Was, autorka, sprawdźcie opis. Pa!